Cześć! Już dawno nie nagrywaliśmy takich zwykłych, codziennych, całodniowych vlogów i postanowiłam to zmienić, bo ostatnio obejrzałam sobie kilka naszych starych filmów i tak zrobiło mi się sentymentalnie, tak fajnie wrócić do tego, co było kiedyś, powspominać, jak wyglądało nasze życie.
Później zamienimy się te żółty czerwonym.
A że dużo się u nas zmieniło, zmieniły
Dasz mi czerwony, a zamiast ci dam żółty.
się nasze rytuały codzienne, no dużo się ostatnio w ogóle dzieje, to postanowiłam, że dzisiaj właśnie taki film zwykły, codzienny nagramy, a że jest weekend, dzień wolny od przedszkola, od zajęć dodatkowych, no to pokażemy Wam, jak właśnie wygląda nasz taki sobotni dzień.
Dobra. Bo potrzebuję czerwonego. Dobra. Poproszę. Te żółty już nie będziemy.
Dziewczyny, łapcie ubrania na przebranie.
Jesteśmy ubrani, więc zapraszamy na śniadanie.
Dzisiaj mamy piękną, słoneczną jesień, także szkoda byłoby nie skorzystać z tej pięknej pogody. A więc za chwilę idziemy korzystać gdzie?
Na plac zabaw.
Na plac zabaw. Mhm.
Mama, możemy wziąć słoiki z wróżkami?
Możecie, możecie. Te słoiki to jest nowość w naszym domu. Dziewczyny wczoraj dostały te zabawki i wiecie, jak to jest z nowymi zabawkami i dziećmi. Najchętniej by się z nimi nigdzie nie rozstawały. Wrzucę Wam tu kilka przypitek, jakie wczoraj dziewczyny otwierały i żebyście zobaczyli ich pierwsze reakcje na te zabawki.
Spójrz, to dostałeś. Ja wiem, dolaj.
W ogóle to jest nowość na rynku polskim i właściwie te zabawki nazywają się Fairy Finder. To jest taki magiczny słoik do łapania wróżek, które są wszędzie, więc zadaniem dzieciaków jest ich odszukanie i złapanie do słoika. W każdym słoiku mieści się ich 30, a podobno wszystkich wróżek jest ponad 100.
Podnieść? Podnieść.
Trzeba podnieść, żeby pierwszą wróżkę złapać.
Co teraz? Mamy zacząć. Poszukać wróżek. Mam zamknąć. Potem? Wow, aparat! Wow. Jeszcze nie patrzę, bo ja pierwszą wróżkę.
Mam zamknąć. Ja mam motylka.
A ja mam wróżkę aparat.
Ja nie wiem.
Ja mam baletnicę znowu.
A ja aparatkę.
Ja mam baletnicę. Aparatkę A mi się ta pojawiła.
Mama! Mam taką!
A ja taką.
Banana!
Ma patrz, ma patrz.
Ja taką!
Mama, patrz, ja mam nocną.
Znowu ta sama. Pa, wróżko. Przy zamku.
Motylek. Mama, pod naszą palmą w pokoju jest taka. Pod naszą palmą w pokoju jest taka.
Potwierdzam.
Patrzcie, dziewczyny, taka pod palmą w pokoju naszym.
A ja też miałam taką.
Ja też taką mam, to jest nocna.
Mama! Ja znalazłam nocną przy zamku krainy lodu.
Jaka?
Mama, złapałam tą! Złapałam tą!
Jaką?
Była w waszej sypialni.
Także wczoraj dziewczyny biegały po całym mieszkaniu, wchodziły pod stoły, na krzesła, na łóżka, na kanapę, żeby sięgnąć do żyrandola i żeby odszukać tych wszystkich wróżek.
Znaczy otwiera?
Jaka? O, w naszej wannie też ta mieszka. Piękna w wannie.
Hej!
Ej, ja też mam taką!
Mama, patrz, mama, patrz, ta jest pod sedesem.
Ja też mam taką.
Poza szukaniem wróżek można też się z nimi bawić, przytulać je, karmić, wróżki odpowiadają na przywitanie.
Ja ją przytulam. Siebie?
No i mają też jeszcze kilka różnych innych opcji, ale największą frajdą jest właśnie samo zbieranie wróżek, przeglądanie swojej kolekcji i wymienianie się wróżkami z siostrami, bo też jest taka opcja, że między słoikami można się wymieniać wróżkami.
Jeszcze nie. Mama, to trzeba zabawwróżkami. Już?
No i też niezłym odkryciem było to, że te słoiki świecą w ciemności, ale podobno taką właściwość mają tylko te tęczowe, które właśnie my mamy, bo są też różowe słoiki, ale one podobno nie świecą w ciemności.
Już? Moje.
Także tyle o tej zabawce. No dziewczyny mają radochę, w związku, że to jest w ogóle nowa zabawka, to teraz najchętniej by się z nią nie rozstawały, wiecie jak to jest. Także zabieramy swoje Fairy Finder i zmykamy do parku.
No to będzie szukane teraz.
Spójrz, jak ci łapie wróżki. Najpierw trzeba kliknąć tak, aż się pojawi motylek. Potem tu i potem tak i otworzyć i wtedy się szuka. Ja tam. Motylek, motylek! Motylki!
I co? Udało się? Złapałaś jakąś?
Co woda? Mam, patrz, jaką mieszka pod drzewem.
Dziewczyny biegają po parku, szukają wróżek, a ja się raczę kawą.
Mama. Tam
Co tam się trafiło?
Klara, wymienisz się na tą wróżkę ze mną.
Tak, otworzyć. Zadziałało.
Widziałam moją wróżkę, jak poleciała.
Zadziałało.
Udała się wymiana?
Tak, tak.
No to super. To co, dziewczyny, chyba już wracamy do domu.
Mam wróżkę.
Usia, ja mam takich bardzo dużo.
Pokaż na bardzo pokaż.
Zbieramy też trochę jesiennych liści. To może zrobimy w domu jakieś prace plastyczne.
Mama, patrz, jak ci znalazłam.
Śliczny.
Czerwony.
Mhm.
Pomarańcz czerwony muszę znaleźć.
To żołędź.
Słucham?
Nazbieramy żołędź.
Jeszcze żołędzi nazbieramy? No tak, bo akurat stanęłyśmy pod dębem. Wracamy ze spaceru z pękiem skarbów jesiennych. Mamy liście, w kieszeniach mamy pełno żołędzi. I co będziemy robiły, Łusia, z tymi skarbami? Łucja wymyśliła, że będziemy robić panią jesień. Dobrze, że już w domu, prawda? Głodne jesteście, dziewczyny? Zabieramy się zaraz za obiad. Co dzisiaj na obiad?
Spaghetti!
Proszę.
Dziękuję. Pyszne, tylko gorące.
<laughs> Dobrze. Dobrze się rozgrzać po takim chłodnym spacerze. Prawda? A po obiedzie chwila, moment i spójrzcie, za oknami już jest zupełnie ciemno.
Atakuje?
Także takie uroki jesiennych wieczorów. Klara i Aniela rozgrywają z tatą partyjkę szachów.
Tak.
Mhm.
Ja muszę teraz bronić.
A Łucja w tym czasie tworzy. Łucja w ogóle wczoraj stworzyła, spójrzcie, jaki piękny obraz. Sama wymyśliła i sama wycięła i posklejała tego dinozaura.
Ale teraz tylko może
Mi pokazała już gotowy efekt.
Tak, bo już nie ma hetmana.
Całą tą kompozycję wymyśliła. I poprosiła, żebym kupiła jej czarną kartkę, żeby mogła właśnie go nakleić na czarnym tle, bo co ma imitować ten twój obraz?
No wiem, to ważką.
Stary.
Stare zdjęcie, tak? Mhm. Także właściwie ten dinozaur, takie kości dinozaura, prawda?
Tak.
Mhm. A teraz co tworzysz?
Wulkan.
Wulkan jeszcze, tak? Będzie? Mhm. Łucja w ogóle bardzo lubi tworzyć tego typu prace, ma dużo różnych pomysłów. Niedawno też stworzyła, o, pokażę Wam, takiego kotka, bo chciała w ogóle, żebym kupiła jej zabawkę kotka na sprężynce, który wyskakuje z pudełka, że takiego nie znalazłam, no to sama stworzyła takiego kotka wyskakującego z...
Najlepiej broni się po prostu do końca, bo przecież tam zaatakował to na koniec.
Jedną ręką nie mogę tego obsłużyć. Z koszyczka i ta sprężynka przez nią stworzona jest z papieru, z kartki papieru jest zrobiona.
No trzeba go zbić jakoś. Trzeba go dojść. Myśleć.
Także tak. I tu też jest miasteczko, które Łucja stworzyła. Trochę już jest <laughs> podniszczone, bo dziewczyny się nim bawią.
Nie po mnie, bo będzie atakował, bo można go zbić.
Wejście do miasteczka i tam jakieś atrakcje.
Ale hetman go zbije, masz rację.
Wow! Jako ładne. Tata, spójrz, to ten.
Faktycznie podobny.
Mhm.
Prawie taki sam.
Jak się nazywa? Argentynozaur. Mhm. Obraz już wisi na ścianie. Zdobi nasz przedpokój. O, tutaj go umieściliśmy. A dziewczyny już się zabrały za kolejną pracę plastyczną. Teraz robią... Co robicie?
Pani Jesień!
Robią panią jesień z wykorzystaniem liści, które dzisiaj zebraliśmy w parku.
Ciacie. Gdzie? Gdzie? Możesz ojciec? Mam. Mama będzie tutaj i ostatni. Mama, patrz jak będzie. Pani jesień zamienia zielonego na czerwonego. Będzie magia.
Panie jesieni już gotowe.
Talerz.
Która jest czyja?
To jest moja. To jest moja.
To Anielki, to Łusieńki i Klary.
Lary.
A wieczory u nas wyglądają tak, że dziewczyny idą się po kolei kąpać i gdy jedna jest w wannie, dwie pozostałe uczą się.
Wiersza.
<laughs> Tak, ćwiczymy sobie wiersze z dziewczynami codziennie. Także Klara teraz poszła się kąpać, a my będziemy ćwiczyć słonia trąbalskiego, bo już kilka dni temu zaczęliśmy się go uczyć. Kto chce pierwszy powiedzieć?
Ja.
Julian Tuwim, słoń Trąbalski. Był sobie słoń, wielki jak słoń. Zwał się ten słoń Tomasz Trąbalski. Wszystko, co miał, było jak słoń. Lecz straszny był samozapominalski. Słoniową miał głowę i nogi słoniowe. I kły z prawdziwej kości słoniowej. I trąbę, którą wspaniale kręci. Wszystko słoniowe oprócz pamięci.
Zaprosił kolegów słoni na karty na 3:30. Przychodzą, ryczą. Dzień dobry, kolego. Nikt nie odpowiada. Nie ma Trąbalskiego. Zapomniał. Wyszedł. Miał przyjść do państwa krokodylów na filiżankę wody z Nilu. Zapomniał, nie przyszedł. Ma on chłopczyka i dziewczynkę, miłego słonika i śliczną słoninkę. Bardzo kocha te swoje słonięta, ale ich imion nie pamięta. Synek nazywa się Biały Ząbek, a ojciec woła Trąbek, Bąbek.
Córeczce na imię po prostu Kachna, a ojciec woła Grubachna, Wielgachna.
Po nauce wierszy towarzystwo zgłodniało i zadecydowało, że
Będą płatki.
będą płatki na kolację. I na koniec dnia zabieramy się za czytanie książki przed snem, a z Wami się żegnamy.
Pa! Do zobaczenia w kolejnym filmie.